To porozumienie ma podkreślić znaczenie dotychczasowych kontaktów, ale też zachęcić do ich rozwijania i poszukiwania nowych koncepcji działań. A w planach mamy i prace naukowe, ale też i działania dydaktyczne, edukacyjne i bardzo konkretne projekty na rzecz otoczenia społeczno-gospodarczego. Metrologia jest obecna w prawie wszystkich dyscyplinach naukowych uprawianych w Politechnice Białostockiej. Mam nadzieję, że dzięki temu porozumieniu rozwiną się i liczę na kolejne interdyscyplinarne, innowacyjne, interesujące projekty.
Chcemy, żebyśmy powiązali w ramach tej współpracy działalność Głównego Urzędu Miar z realizacją zadań o charakterze badawczo-rozwojowym, zadań, które będą podejmowane nie tylko w naszej obecnej siedzibie na Elektoralnej w Warszawie, ale również na terenie naszego najnowszego przedsięwzięcia w trakcie budowy Świętokrzyskiego Kampusu Laboratoryjnego Głównego Urzędu Miar. To jest projekt o wartości prawie 220 milionów złotych, który da podstawę do funkcjonowania tam 6 laboratoriów wyposażonych w najnowocześniejszą aparaturę, ale co ciekawe, w tych laboratoriach będziemy skupiać się głównie na prowadzeniu działalności badawczo-rozwojowej dedykowanej potrzebom polskiego przemysłu i w tych obszarach oczekujemy wsparcia i współpracy ze strony instytucji naukowych, w tym Politechniki Białostockiej, zarówno w zakresie kształcenia naszej kadry metrologicznej, jak i realizowania wspólnych projektów badawczych, które będą wychodziły poza granice regionów i będą obejmowały swym zasięgiem całą Polskę. Zakres tematów badawczych, które chcielibyśmy realizować, jest niezwykle szeroki. To, o czym rozmawialiśmy w minionych miesiącach, to między innymi zagadnienia związane z ochroną środowiska, związane z budową takich mierników przepływowych i wprowadzeniem pewnych jednolitych zasad, jeżeli chodzi o monitorowanie stanu zanieczyszczeń środowiska, w szczególności zanieczyszczeń powietrza. Mamy nadzieję, że nowa perspektywa finansowa, ta, która deponuje pewne środki finansowe zarówno na poziomie regionalnym, czy na poziomie całego kraju, czy też w obrębie tak zwanej Polski Wschodniej, da możliwość finansowania tego typu przedsięwzięć, które są niezwykle ciekawe z naukowego punktu widzenia, ale one przede wszystkim mają duże znaczenie dla funkcjonowania naszego kraju, Badaniu stanu zanieczyszczeń środowiska.
W dziedzinie nauk inżynieryjno-technicznych pomiar jest podstawowym sposobem poznania informacji o rzeczywistości, jak również weryfikacji pewnych hipotez naukowych. Stąd też Główny Urząd Miar jako z jednej strony taka centralna instytucja administracji metrologicznej, ale z drugiej strony bardzo silny ośrodek badawczy realizujący wiele projektów zarówno krajowych, jak i międzynarodowych, jest dla nas znakomitym partnerem do tego, ażeby podnosić jakość naszych badań. Główny Urząd Miar dysponuje <clears throat> laboratoriami, w których znajdują się wzorce pewnych wielkości fizycznych, krajowe wzorce pewnych wielkości fizycznych. My realizujemy na uczelni mnóstwo prac od inżynierskich poprzez magisterskie i doktorskie i habilitacyjne, których centralną osią jest właśnie metrologia i pomiar. Tak więc na zasadzie wzajemności będziemy mogli wykorzystać i wiedzę, i infrastrukturę obydwu instytucji.